Siemano, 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 witam serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie taki przysłowiowy kociołek, bo ma być 27 stopni, także na szklarni będzie naprawdę gorąco. Słuchajcie, co dzisiaj? Dzisiaj polatamy trochę po pracy, zaraz polecę do chłopaków, zobaczę, co oni tam robią. I chciałem podkreślić tylko, że dzisiaj jest czwartek, dzisiaj jest środa, jutro jest czwartek, jest to ostatni dzień w pracy i zaczynam urlop. I tak jak mówiliśmy wcześniej, jeżeli ja będę miał urlop lub OHARA, to będziemy robić sobie przerwę od vlogów w pracy. Także będą na pewno wlatywać filmy, ale z Polski. Będę starał się kręcić Wam w Polsce. Dobra, także mamy początek zaliczony i zapraszam na kolejny odcinek. No i zobaczcie, kogo mi się udało spotkać na końcu rajki.
Super Mario, kurwa, <laughs> kogo się spodziewał.
Super Mario Bros. Co, mało masz tutaj w tej rajce, mówisz?
Strasznie mało, no ja objechałem całą stronę i zebrałem praktycznie drugą stronę też, bo jechałem tak na dwie strony. No i miałem pół wózka, nie? Zróżnicowane są te rajki.
No właśnie, o co mi chodziło?
<laughs> No jest, to zobaczcie, ja tu jeszcze nie ciąłem po tej stronie. Ja nie mam nic.
Nie ma nic, nie?
No nic, tu jeszcze ani widzisz, to są stare urwania, bo to widać, jakie stare urwanie, bo jest takie suche już.
No.
No i tu ani jedna, widzisz, nie jest zerwana. To są wszystko, widzisz. I to nie jest do zerwania. Malutko, malutko. Dobrze, chociaż to jest pierwsza rajka w tym dniu taka, nie? Tak cały czas jest po dwa. I z tego co słyszałem, były dwa wózki, dwie rajki, co były po 2,5 wózka, nie? Ale na szczęście je minąłem.
Okej.
<laughs>
Dobra, no co, no w pracy nic się nie dzieje. Mówiłem tutaj na początku filmu, że mój urlop się zbliża coraz bardziej.
No już tuż, tuż.
Jutro jest to ostatni dzień, bo mi się pomyliło na początku, mówię, że czwartek, a to środa jest dzisiaj.
Tak, środa, no.
Ale się poprawiłem. No i co? No i w piątek lecę do Polski. No i robimy sobie tak jak ty miałeś urlop. Była przerwa od vlogowania z tego, ze szklarni.
Pracy.
Ja jadę na 2 tygodnie, to też robimy sobie przerwę od vlogów z pracy i myślę, że i my odpoczniemy, i widzowie odpoczą, ale w międzyczasie coś innego będzie wlatywać.
Będą vlog.
I powiedz mi, jakie ty plany masz na weekend, bo już mnie nie będzie, jakie plany masz na weekend?
Tak. Czy na weekend jeszcze ogólnie jako tako planów nie mam. Na razie chciałem sobie poogarniać tam na ogródku wszystko, jeszcze jakieś drobne zakupy zrobić.
No tak, bo już taka pora się zbliża, że wypadałoby...
Poogarniać sobie, wiesz, wszystko fajnie przygotować. No a ja planuję zrobić grilla takiego, no nie wiem jeszcze jaka będzie pogoda, ale no muszę sąsiadów znowu zaprosić, kurde, jednych, drugich, trzecich i bym grilla zrobił na dworze po prostu.
Aha, klasa.
Jak jest fajna pogoda, wiesz, do wody się wjebał chociaż na chwilę, wiesz co chodzi.
No teraz fajna pogoda, to będziemy grillować już niedługo.
Tak, no jest po 25 stopni, w przyszłym tygodniu ma być jeszcze cieplej, nie?
No, dzisiaj ma do 27 dobić, tak?
No to... Tak, 27, 28, no to już jest, no już jest temperaturka, nie? Ale zajebiście, ja się cieszę, jest lepiej jak tak ponuro, jak jest kurwa zachmurzone, to człowiek normalnie...
No pewnie. Starczy tej zimy i tej ponurej pogody. Dobra, to grillowanie rozpoczynamy.
Ta, deprechy idzie dostać.
I jedziemy chyba dalej, bo wszyscy nam uciekli, zostaliśmy z tyłu na końcu. A tak nie wypada, żeby pracownicy z takim stażem tak w balona walili, nie?
A więc ciśniemy. Słuchaj, ostatni zawsze będą pierwszymi, nie?
O, to mi się podoba.
<laughs> Tak jest, dobra, to elo, nie?
Dobra. Elo 250. Dobra, chłopaki. Dzięki za siedzisko.
Tutaj zostawcie.
I teraz tutaj robimy sobie przerwy.
A, dzięki.
Taki stół mamy, zobaczcie.
Pociągnij! Chcesz pociągnąć?
Klakier chcesz?
Świeże mleko.
Pokaż.
Prosto z cyca, dawaj.
Nie, ja dziękuję. Dobra, ładny stolik mamy, to siadamy.
Można siąść, idę po śniadanko.
Smacznego.
Dzięki, dzięki.
Związki operacyjno-taktyczne zostały wyjaśnione, to nie ma kurwa sensu w ogóle tak.
No właśnie, kurwa.
Jak to się mówi? Zastój wojenny.
Zastój wojenny, tak. Tak powiedzieli, zawieszenie broni, kurwa.
No ciekawe, jak to się wszystko skończy, nie?
Teraz albo reorganizacja wojska, nowe te związki taktyczne i tak dalej, operacyjne.
Ale jest gorąco, nie?
I się będą wpierdalać, albo...
No.
Daję ładnie.
Jest, słońce strasznie dzisiaj.
Aż się jeść nie chce, co?
Drzewa. No nie, powiem ci, jedną bułkę waliłem i kurde, no. Nie, jak tak ciepło.
Co? Tobie się jeść nie chce?
<laughs> Patrz go, kurwa.
Ale nie, nie ma apetytu. Jak jest tak gorąco, to nie ma apetytu.
Nie, jak jest tak gorąco, to nie chce się aż tak, nie? Ja zjem, ale nie ma takiego apetytu, nie?
Ja głodny jak chuj byłem akurat.
Ewentualnie jakieś owoce, czy zimne picie, nie? Ale tak, żeby się zapychać chlebem jak Marcin, to nie lipa.
Nie.
No ja jeszcze zjem banana w sumie.
Jeszcze banan zjesz? No owoce wskazane.
Batonik, banan, no widzisz, no normalnie.
O kurwa, szczarniał, ale w środku będzie dobry.
O kurczę, co za banan?
Ten, holenderski.
Ty lubisz czarne, mówiłeś.
Holenderski.
Ale zobacz, jaki w środku ładny.
O, biały w czarnym, nie, dzięki.
No, chcesz, a?
<laughs>
<laughs>
A bułeczkę z serkiem to wystarczy, to. Ale faktycznie, aż się nie chce normalnie, nie?
Ja piję jakiś napój, nie wiem. Dla sportowców.
Ja dzisiaj jabłuszko też dla sportowców.
To jabłko ma ze sportem tyle wspólnego, co Marcin ze zrywaniem papryki dojrzałej.
Dowodzi się. O ty kurwa. <laughs>
<laughs> Ale się musiał zastanowić, kurwa. Po pierwsze pomyślał, wydało się. <laughs>
Nie no, nie wiesz.
Jak na razie to striptease odpierdalasz na tym, w rajkach.
Czekałem na, wiesz, dobrą ripostę.
Ta, wyszedł bez koszulki i tak się, kurwa, wiesz, biczował, wiesz, jak to ten, mówię, ja pierdzielę.
Widziałem, widziałem. Ale sylwetkę ma sportową, no muszę przyznać.
No ma, wszystkie żebra widać.
Ile żeś chodził na siłownię w tamtym roku?
Nie wiem, z 3 miesiące, 2?
3 miesiące takiego regularnego pakowania.
No przytyłem ładnie, ale potem co? Choroba mnie wzięła, a potem do Holandii i już nie można.
No.
O, przejebane, nie?
A szkoda, szkoda, bo
Fajnie się ćwiczy, ale trzeba czas znaleźć na to, nie?
No.
To jest przejebane.
wiesz, jak w Polsce byłem, to czasu miałem dużo, nie? Fajnie było, ale tu już nie ma za bardzo tego czasu niestety.
No gdzie, jak do roboty chodzisz, to nigdy czasu nie ma, nie?
Basen jest najlepszy.
Na basen, no kurde, nie gadaj teraz o basenie.
Poszedłbym na basen i na saunę.
Też, wyjebałbym się na basen. Teraz do takiej wody.
Na saunę? Masz tam, na szklarni.
Tak, ale wiesz, na taką prawdziwą to jest inaczej, nie?
No.
To jest zupełnie inaczej. Co, znowu coś się zepsuło, że tu jadą?
Nie.
Siema, wariacie.
Nie wiem, nigdy na saunie nie byłem.
On powinien tu wodę nalać do tego kontenera i tu się powinien kurwa moczyć.
Ty, pojechał w pizdu?
Pojechał, no.
On przyjechał się przywitać, on tu tak macha. Suki też jak jedzie to drze kapę tak, że masakra, nie?
Ale często tak to ludzie mają, sobie zajeżdżają, przywitają się i pojadą, nie? W pizdu.
Ta, no pokażą, że są, że jeszcze żyją i chuj, nie?
Znajome twarze, nie?
No, znajome twarze, kurde.
Dobra.
O.
Jeszcze mamy... Która jest godzina? Ile jeszcze przerwy mamy?
A zaraz ci powiem.
13 po jest to jeszcze.
O, to jeszcze 17 minut. No ale nie będziemy tu 17 minut kręcić, bo zwariują, nie?
Elegancko. To pewnie tak, <laughs> jeszcze smaka narobimy, banany,
Dobra.
Ja już się najadłem, to jestem szczęśliwy.
grzeszki. No to spierdal. <laughs>
<laughs>
Kultura osobista na najwyższym poziomie, jeżeli chodzi
Ej, to twoje auto?
Musi być.
o Oharę.
Tak. Moje.
Co ty masz, łuskę?
Jaką łuskę? No tak, no. Był na wojnie.
Jebany terrorysta.
To jest kula dla mnie. A jak mnie kurwa kiedyś ktoś dopadł, żeby się sam odjebać.
<laughs>
<laughs>
Nie chcę nic mówić, ale jeszcze broni potrzebujesz, wiesz?
On ma schowaną.
Kurwa, ja mam swój pistolet w gaciach. <laughs>
<laughs>
Ona zobacz i strzela.
Wielkości tej łuski.
Nie wnikam, nie wnikam.
To jest nabój. <laughs> Klama jest duża.
No dobra, w sumie.
Chcesz przeładować?
Nie, dziękuję, nie skorzystam. <laughs> To ci wyszło
No
<laughs> Kurwa.
nawet.
dobre, dobre.
O, zaraz nauczymy, kurwa.
Jak temperatura, panowie?
No zajebiście wysoka.
<laughs> No
<laughs> Nie, no myślę...
Ciepło jest dzisiaj, nie?
tak, no dzisiaj daję, jest duszno i ciepło i zajebiście w sumie. <laughs>
Fajnie, no fajnie jest, już jest środek tygodnia, więc dzisiaj zleci, nie? Oprócz tego pomoc jest już najbardziej.
Czekajcie chwilę, tutaj niech się Kaziu przejedzie.
A.
Środek tygodnia i środek dnia.
Co tam, Kaziu? Żyjesz? Jak tam robota idzie?
A kurwa, chujowo twarde to kurwa.
Ale co twarde?
Czyli chujowo, ale stabilnie.
Siema, Kaziu.
<laughs>
Dużo topów, kurwa.
Dużo roboty?
A?
No.
No to na spokojnie, nie ma co za...
Ile masz rajek dzisiaj?
A ja pierdolę, kurwa. Dzisiaj, kurwa, jutro już mnie nie ma i chuj.
No i to jest prawidłowe podejście.
<laughs> No, to jest dobre podejście.
Ale co, jedziesz na urlop, nie?
No.
<laughs>
<laughs> Dobry, dobry, kurde.
No i takie podejście to OHARA rozumie, widać, że Ohary szkoła.
Tak, moja szkoła jak najbardziej, kurde. <laughs> No.
Dobra. Ile ci zostało rajek?
3,5.
3,5. A nam? Cześć, Guksel.
No, kurde. 3 trale.
Cześć, cześć.
3, 4 trale, no, gdzieś będzie. Tam wózek stoi, czyli 4 trale będzie.
To wyrobimy się do 15, szefie?
Mam nadzieję, no.
A nie słyszałeś, po ile papryka dzisiaj?
No, euro 60.
No.
No, cały czas tak stoi mniej więcej.
To jest bardzo dobra cena.
Dobrze, dobrze.
Bardzo dobra cena.
A więc?
Dobra, idziemy robić. Ostatnie podejście, bo chyba uda się o trzeciej dzisiaj, nie?
No mamy nadzieję, mamy nadzieję, kurde.
Jak się pośpieszycie, to się uda.
<laughs> No ty dziadzie,
Czekaj.
<laughs> Ty, gdzie ja byłem?
kurwa. My idziemy dalej, ty gdzieś tutaj chyba, nie?
Dobra, ja tu, no, na razie.
No, nara, nara, mordo. A my walczymy dalej, nie? Ja jestem tu. A ty gdzie idziesz?
Trochę dalej, to do później.
Aha, dobra, no elo.
Ale powiem wam, że jeżeli chodzi o temperaturę, to tutaj na dole jest o wiele chłodniej niż jestem na wózku. A jestem tylko jakieś, nie wiem, 30-40 cm wyżej. Czekajcie, sobie przypnę wózek. Dobra, także tutaj jest to, nie? Jest ciepło, ale najgorzej mają ci, co są na topach, bo zobaczcie, ja sobie tutaj stoję, to ja mam głowę tutaj, jeszcze chowam się w krzakach, nie? A ci, co owijają te planty, to są na takiej wysokości, czyli są całkowicie wysunięci i słoneczko wali w łeb, chociaż chwilowo zaszło. Co nie zmienia faktu, że wciąż jest ciepło. Dobra, to jedziemy dalej. No i tak, ostatni wózeczek. Zbieramy sobie doły na powrocie. Papryka, której nie ściąłem z góry. Jeszcze trochę jest tego pepru na dole. No i zawsze jak sobie wyjeżdżamy, to sobie tak ścinamy, nie? Zobaczcie, o, czerwona. Zawsze coś się znajdzie. Proszę Państwa, ja chciałem powiedzieć, że gorący dzień się skończył. Już jest trochę chłodniej na kantynie. Marcin musiał szybko uciec, bo transport mu odjeżdżał. Został tylko OHARA. I chciałem z Tobą przeprowadzić taki krótki wywiad.
Całe szczęście.
Powiedz, czy Ty jesteś zadowolony ze swojego życia w tym miejscu, w którym się znalazłeś na dzień dzisiejszy i jak ciężką drogę przebiegłeś, żeby tutaj być?
W tym miejscu, w tym akurat miejscu nie, <laughs> kurwa. Ale ogólnie w Holandii jak...
Jak ciężką drogę przebyłeś, żeby być tutaj, gdzie teraz jesteś?
Ale, no kurwa, 1300 km prawie, kurwa, dużo chlania, picia, wiesz, no kurwa, ciężko, ciężko, ciężko było się wybić, wiesz, kurwa, jest tyle ludzi, tyle różnych, kurwa, sortów, <laughs> wiesz, trzeba było to, kurwa, wiesz, jakoś wykonać, nie, no kurwa, trzeba się stoczyć, podnieść, stoczyć, podnieść, stoczyć, podnieść i teraz jest, kurwa, zajebiście.
Ale udało ci się, nie? Udało ci się i gratuluję, stary. Ale sam powiedz, że najprzyjemniejsze są upadki.
<laughs> No tak, no kurwa, a powstania jeszcze lepsze. <laughs>
<laughs> Już nie mówię o leżeniu.
No, <laughs> a żartować trzeba.
Dobra, co, jedziemy? Wcześniej skończyliśmy.
Tak, zajebiście, no kurde, fajnie.
Mamy gdzieś za 10 trzecia, skończyliśmy z ostatnią przerwą, czyli o 14:45.
Tak, no.
Żegnamy się z wami i widzimy się jutro w ostatnim odcinku z pracy i dopiero...
W czwartek, właśnie, w czwartek.
I później od czerwca wracamy gdzieś, nie wiem, tam 6 czerwca chyba będę pierwszy dzień w pracy po urlopie i od 6 czerwca, jutro jeszcze wlatuję z roboty i później od 6 czerwca, nie?
No. Będziemy informować tak czy tak na bieżąco, więc...
Będziemy informować, także trzymajcie się, miłej środy i do jutra.
I do jutra, mordeczki. Elo! Jo.